Tragiczny lipiec 1997 roku. Dziesięciometrowa fala wdarła się w koryto Nysy. Gminę Kamieniec Ząbkowicki od lat nękały powodzie. Tym razem jednak nie była to zwyczajna powódź, powódź, do jakiej przywykli. Tym razem rzeka w ciągu jednej chwili zmieniła swój bieg. Niszcząc wieś, przeorała pola, zasiewy i ludzki dobytek. Nikt jeszcze nie wiedział, że w lipcowym potopie dokonuje się ostatni akt tragedii wsi Pilce.
No, to jest całe 45 lat naszej pracy na tym gospodarstwie. I robiliśmy elewację, przykładaliśmy dachówki na domu, na stodole, robiliśmy nowe ogrodzenie. No, z przyszłością dla dzieci. Wszystko miało być, a teraz powódź dokończyła to naszą pracę i musimy się stąd wynosić. No ale nie będzie to takie żałosne, bo dlatego żeśmy tu przeżyli już kilka powodzi, dużo, dużo stresu, dużo strachu, a teraz już po tylu latach na rencie pójdziemy już trochę odpocząć.
W 97 roku podczas powodzi, tej strasznej powodzi, około 30, może 5 godzin siedziałem w domu u siebie, w mieszkaniu na piętrze i spoglądałem w jedną i w drugą stronę. Oczywiście spojrzałem tutaj w stronę swojego pola, za zabudowanie swoje. No, wyczułem, że coś tu nie jest tak, że jakaś taka większa fala tutaj jest. No ale jak już woda troszkę opadła po tych 35 godzinach, wyszłem tak już do pasa, prawda, po wodzie i stanąłem w tym miejscu, na tej drodze mojej, na której stoimy, prawda. Było z jednej strony była pszenica, z drugiej strony były wczesne ziemniaki ładne. Jak popatrzyłem, to mnie aż w sercu ścisnęło, gdzie się ta ziemia podziała. Na głębokość 4 metrów i no szeroko jest około 80 metrów szeroko, jak widzimy w tej chwili. Ta ziemia znikła, po prostu poszła z ziemniakami, z uprawami. Jest to dowód na to po prostu, jak strasznie tutaj ta woda rwała, jaki to był straszny kataklizm, prawda, w tym miejscu.
Lipiec 97 roku był tak samo piękny jak dzisiejszy lipiec w 99 roku. Mieszkańcy wsi Pilc przygotowywali się powoli do małych żniw. A tu nagle, ni stąd, ni zowąd, przyszła tragedia. Tragedia, której nikt się nie spodziewał. Tragedia tysiącletnia. I akurat w tym czasie przyszło mi być przewodniczącym Rady Gminy w Kamieńcu Ząbkowickim. Nigdy w życiu nie spodziewałem się, że mogę doczekać takiego czegoś, mianowicie tak straszliwej tragedii, jaką dotknęła mieszkańców Pilc przez powódź. Dlatego też, kiedy podejmowaliśmy pierwsze decyzje, nikt nie myślał o tym, że do końca doprowadzimy to, co wymyśleliśmy. Wiedzieliśmy o tym, bo ludzie tak chcieli, żeby już z Pilc wyprowadzić się na zawsze, bo systematycznie co jakiś okres czasu byli zalewani wodą, wodą mniejszą. W związku z powyższym nieustanne wyjazdy do Warszawy. Poseł Dyduch, poseł Jedoń umawiają nas z premierem. Poseł Jedoń umawia nas z panią minister Blidową. Wszystko po to, żeby ściągnąć jakieś środki, żeby dać możliwość ludziom w jakiś sposób zamieszkać jeszcze do jesieni, bo to już był prawie koniec lipca, kiedy ta woda stąd schodziła. I tak też się stało. Nasza uparta i nieustępliwa droga wyjazdowa do Warszawy przyniosła efekt. W pierwszej kolejności jako pierwsi w kraju oddaliśmy domki dla powodzian. Gdzieś tam krytykowane, gdzieś tam przez kogoś dzisiaj negowane, a u nas na naszym osiedlu w Kamieńcu 2 ludzie mieszkają, właśnie mieszkańcy z Pilc. Pani minister Blidowa od razu daje pieniądze na budowanie mieszkań komunalnych. Te mieszkania w tym roku będą już ukończone. Także 12 mieszkań lokalnych dla mieszkańców Pilc będzie. Myślę, że mieszkańcy gminy Kamieniec i tej miejscowości Pilce chyba są zadowoleni z tego, że samorząd w Kamieńcu nie przespał tych tragicznych chwil, że na tych ludziach można było polegać i potrafili, choć nigdy takiego czegoś nie robili, potrafili obronić nas i wybronić z tego zła, które tutaj na nas, mieszkańców Kamieńca czy Pilc, spadło. Myślę, że takie samorządy powinny być w całym kraju, bo to od małej ojczyzny, od ojczyzny tych społecznych, lokalnych samorządów zależy bardzo wiele. Choć nie ukrywam, że wyjazdy do Warszawy są również bardzo potrzebne. Myśmy z tego skorzystali i potrafiliśmy zrobić to i to u siebie dzisiaj mamy.
Całe lata mówiono im, że znajdują się na dnie wielkiego jeziora.
Przez władzę i jej plany Pilce zostały skazane już 30 lat temu. Kiedy nastało nowe, z budowy zalewu zrezygnowano. Zaczęli więc remontować domy. I wtedy przyszła woda, która rozstrzygnęła wszystko za nich i za decydentów także. Nowe Pilce powstać miały w Kamieńcu Ząbkowickim jako dar narodu szwedzkiego. Jesienią ubiegłego roku Szwedzi weszli na plac budowy. Władze gminy przekazały im teren uzbrojony we wszystkie media, takie jak energia elektryczna, woda i kanalizacja. Szwedzkie ekipy, wspomagane polskimi podwykonawcami, wybudowały na tym terenie 32 domy wraz z całą infrastrukturą. Prace przebiegały sprawnie i szybko. Wiosną osiedle było skończone. Pilczanie odwiedzali plac budowy, przynajmniej ci, którzy zdecydowali się zamieszkać w Nowych Pilcach nazwanych osiedlem Bolesława Chrobrego. Domy wykonane zostały pod klucz wraz z gospodarczymi budynkami. Wyposażone we wszystko, co do życia potrzeba i wykończone ze smakiem. Ich przyszłym lokatorom pozostało tylko wnieść meble i zasadzić kwiaty w nowych ogrodach. Wszyscy więc czekali z niecierpliwością na uroczyste oddanie osiedla do użytku. A przekazać je miał osobiście sam premier Szwecji.
Jest wielkim symbolem dla nas, Polaków, mieszkających tutaj w całej Polsce, że na kilka lat przed naszym wejściem do Unii Europejskiej uzyskujemy takie dowody wielkiej solidarności i wielkiej pomocy ze strony rządu szwedzkiego.
Herr premiärminister, Excellens, borgmästare, kära polska vänner.
Panie premierze, eminencjo, panie burmistrzu, drodzy polscy przyjaciele.
När jag var här strax efter översvämningarna så möttes jag av en fruktansvärd syn.
Kiedy byłem tu zaraz po powodzi, zobaczyłem straszliwy widok.
Det var en katastrof i ett grannland.
Była to katastrofa w kraju sąsiedzkim.
Det var helt naturligt för den svenska regeringen att i ett sådant läge solidariskt ge stöd till polska män och kvinnor.
I stąd szwedzki rząd uznał za całkowicie naturalną rzecz, że wspomożemy Polaków i Polki.
Så gör man, grannar emellan.
Tak postępują wobec siebie nawzajem sąsiedzi.
En dag kommer vi att behöva er hjälp.
Któregoś dnia my możemy potrzebować waszej pomocy.
Och då vet vi var vi har våra vänner.
I wtedy wiemy, że mamy wśród was przyjaciół.
Det är den typen av ömsesidigt samarbete som nu växer fram och växer sig allt starkare i Europa.
Jest to rodzaj współpracy, która szerzy się, która staje się coraz głębsza w Europie.
2 minuty dla prasy.
Dzień dobry, będziecie tu mieszkać, co?
Dzień dobry. No babcia będzie tu mieszkać.
Tak?
Tak.
A idź pan z takimi mieszkaniami, z tym wszystkim.
Coś ty!
Ja tam w domu miałam dom, miałam pomieszczenie, było podwórze i miałam gdzie.
Niech pan tego nie nagrywa, bo... Tak. Kura gdakała, wie pan, no.
No, a tu, a to takie, żeby to jeszcze było drewniane albo murowane.
A to i co, a w czym ty będziesz się o te ściany opierać?
A idź.
No, to tak się wie pan, no. Mówi tylko.
Wie pan co, że starych drzew się nie przesadza.
No nie przesadza się, no ale jak trzeba, no to trzeba. Nic się nie zrobi. Będziesz mieszkać to jak pani teraz.
Tak. To przecież, proszę pana, to ci ludzie niektórzy wygrali los na loterii, no.
I zaraz patrzę na złom wywieźć.
Ale teraz masz rentę i teraz będziesz sobie siedzieć przed domkiem.
No, a nie wiadomo, czy mi te renty starczy na tę łopatę tutaj.
Starczy ci, starczy.
Starczy.
Nie dołożymy, no.
No nie wiem. Nie, no, już wy mi dokładacie.
A jeszcze nie wiesz, czy ci starczy, już się boisz, że ci nie dołożą.
No, bo same mało one mnie dokładają.
No.
Jak każdy zbuduje dom, to wiadomo, że mało.
Już tu nie jadę stary chłop dotrzymał.
Słuchaj, tu nareszcie cywilizacja dotarła do was. Będziesz mieszkać tu rzeczywiście w komfortowych warunkach. Woda ciepła, ubikacja na miejscu.
Piec, że tylko przykręcić.
No, on nie trzeba przekręcać, on sam się włącza.
Jak ja nie będę umieć, to muszę kogoś
No ale
Tu nie trzeba, on się sam steruje.
wołać.
To jest piec, który się sam...
raz się tylko nastawi i koniec.
Już wy mnie tam nie pocieszajcie.
No. <laughs> Tu ja tą kaczkę i tego koguta ci przywiozę, no. Będziesz mieć tutaj w tej drewutni, no.
Tylko musisz na sznurku, bo to miasto nie może tak latać.
Tak.
Od pamiętnej powodzi z 1997 roku upłynęło już trochę czasu. Na terenie naszej gminy realizujemy liczne przedsięwzięcia inwestycyjne, które namacalnie możemy uznać za nasze dzisiejsze obecne sukcesy. Oczywiście jak każda gmina borykamy się również z pewnymi problemami, ale przecież każda władza samorządowa jest po to wybrana, ażeby realizowała przede wszystkim głosy mieszkańców i ich oczekiwania. Jestem przekonany, że po tych 2 latach kadencji, która jesteśmy praktycznie na jej półmetku, możemy poszczycić się dużymi osiągnięciami, które są na terenie naszej gminy i świadczą namacalnie o naszej dzisiejszej działalności.
Niewątpliwie od 1997 roku upłynęło już trochę czasu. Na terenie naszej gminy pozostały jeszcze kolejne liczne sprawy, które wymagają rozwiązania. Największym problemem to jest na dzień dzisiejszy jeszcze w dalszym ciągu konieczność budowy zbiornika retencyjnego, zbiornika, który miał być realizowany zaraz po pamiętnej powodzi z 1997 roku. Niemniej jednak do dnia dzisiejszego mieszkańcy gminy Kamieniec oczekują na tą jakże ważną inwestycję, która miała być realizowana ze środków rządowych. Na dzień dzisiejszy w dalszym ciągu obowiązuje ustawa Program dla Odry 2006, która w zasadzie zakładała już w 2006 roku wybudowanie tego zbiornika. Niemniej jednak liczymy, że władze rządowe mają w dalszym ciągu na uwadze to zagrożenie, które może w każdej chwili przyjść i niewątpliwie wówczas byłyby to namacalne porażki kilkunastoletnich rządów w naszym kraju. Trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że pewne inwestycje, które są konieczne do realizowania, muszą być realizowane przede wszystkim ze środków rządowych. Żadna gmina nie jest w stanie wykonać tak olbrzymiego przedsięwzięcia, które opiewa na kilkaset milionów złotych, a niewątpliwie wybudowanie tego zbiornika będzie stanowiło zabezpieczenie również największego miasta naszego województwa dolnośląskiego, jakim jest Wrocław. Na dzień dzisiejszy w planie zagospodarowania przestrzennego gminy Kamieniec Ząbkowicki posiadamy wpis dotyczący budowy tego zbiornika. Mamy zabezpieczone tereny, jak również Skarb Państwa poczynił znaczne nakłady finansowe, ażeby wykupić te gospodarstwa, które znajdowały się w obszarze wioski Pilce. Wioski, która po 1997 roku została zlikwidowana, a mieszkańcy są przesiedleni do nowego osiedla, które zostało wybudowane jako dar rządu szwedzkiego dla rządu polskiego. Mieszkańcy od tego momentu są w dalszym ciągu przeświadczeni, że to, co było powiedziane po 1997 roku, zarówno pan premier, który wówczas wypowiadał się co do tych naszych potrzeb, te słowa nie poszły w niepamięć. Jestem przekonany, że to, co zostało raz powiedziane, będzie dotrzymane. Uważam, że obietnic należy dotrzymywać, gdyż to świadczy o autorytecie każdej władzy.
Od marca 2009 roku w pełni zaczął funkcjonować Orlik 2012 w Kamieńcu Ząbkowickim. W godzinach porannych, tak jak widzimy, użytkowany jest przez szkoły, szkołę podstawową nr 1, gimnazjum publiczne, zarówno szkołę średnią. Obiekt ten powstał w 2008 roku dzięki zaangażowaniu Rady Gminy Kamieniec Ząbkowicki, Ministerstwa Sportu oraz Województwa Dolnośląskiego. W sumie w kwocie 1 400 000 złotych cała inwestycja została zamknięta. Dzisiaj jesteśmy w trakcie zajęć uczniów Gimnazjum Publicznego w Kamieńcu Ząbkowickim, którzy do godziny 14 będą mogli z tego boiska korzystać.
W godzinach popołudniowych odbywają się tutaj zajęcia pod opieką instruktora sportu, finansowanego również ze środków Ministerstwa Sportu w ramach programu Animator. Są to zajęcia dla wszystkich uczniów, wszystkich dzieci gminy Kamieniec Ząbkowicki. Boisko funkcjonuje tak naprawdę cały dzień od rana do wieczora do godziny 21.